Jakie są najlepsze sakramenty? No, najpierw zapytajmy, po co są sakramenty? No, według Kościoła rzymskokatolickiego sakramenty są po to, żeby nawiązać właściwą relację z Bogiem. Na przykład chrzest, no to daje życie wieczne, potem są jakieś potwierdzenia, odpuszczenia grzechów i tak dalej, i tak dalej. Czyli sakramenty są po to, żeby ostatecznie tam przez czyściec i jakieś drobne opłaty znaleźć się w niebie. I które z tych sakramentów katolickich są najlepsze? Strzelajcie. A ja was zastrzelę tym, co Jezus o tym powiedział. Otwórzcie sobie Dzieje Apostolskie, 26 rozdział, werset 18. Niedużo, jeden werset. Jezus mówi, jaki jest cel misji, z którą wysyła apostołów. Aby otworzyć ich, tam jest i pogan, i Żydów, ich oczy, odwrócić od ciemności do światłości i od władzy szatana do Boga, aby dostąpili odpuszczenia grzechów i przez wiarę we mnie współudziału z uświęconymi, czyli miejsca w niebie. Nie? Jezus tu mówi o odpuszczeniu grzechów, o wyrwaniu z ciemności, o otworzeniu oczy, o uświęceniu i tak dalej, i tak dalej. Ile razy mówi o sakramentach? Nawet niezbyt bystry obserwator powie, ile razy? Ani razu. Jezus mówi, że to wszystko otrzymasz przez wiarę w Jezusa, a nie przez żadne sakramenty. Kropka.